Pojawiam się i znikam, i znikam.
Chemia jest nauką, która jednocześnie jest w sobie sama sztuką.
Dzień dobry kochani, nowy rok, nowe podatki, a w tymże podatek cukrowy.
A to oznacza, że nie mogliśmy sobie odpuścić okazji, żeby zrobić coś z kolą, żeby poszukać na TikToku rzeczy związane z kolą, Coca-Colą i tymi innymi rzeczami.
Wiecie, jesteśmy youtuberami i dopóki Coca-Cola była tania, to się nie dotykaliśmy. Teraz dobro luksusowe odkopaliśmy w firmie Puszki z Natalią Schroeder. My was witamy w formacie Liga Obrony Lifehacków, więc wiecie, że będziemy oglądać dzisiaj z TikToka lifehacki związane z kolą i najzwyczajniej w świecie je testować, mówić, czy są prawdziwe, czy oszukane. Dawaj, bo za długi wstęp.
A teraz uwaga, numer jeden. Papier ścierny, puszka. Ale patrz, patyczek, patyczek.
Nie muszę oglądać, znam, znam. I kret.
Pan Kretosław Żelu. No i nie, niby, niby tam znalazłem na innym filmie, że godzinę się czeka, nie?
Godzinkę tylko, dobra, i przecież jest ta puszka. Chciałem zauważyć jeszcze jedną rzecz.
Jak zniknąć puszkę, no?
Że w dzisiejszym odcinku jest zajebisty ficik, jeszcze większy niż myślałeś. Jest Natalia Schroeder i Jarosław Kret, nasza ulubiona pogodynka.
Uuuu!
Dzień dobry, panie Krecie.
Dobra, czyli co? Tam było, że otwierają.
Nie! Szlifowanie było najpierw.
No tak, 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 tak.
Wiesz, ile to jest szlifowania?
To? Co ty?
Może zadzwonimy po Abiego, żeby przyniósł szlifierkę.
O kurde, no nie idzie tak źle.
Inżynierze!
Yellow!
Na taki okrągły papier ścierny mamy szlifierki. Zadzwoń do Abiego, żeby jedną przyniósł. Dziękuję ci. To jest twój dzisiejszy udział w naszym...
A, super!
<laughs> Dziękuję.
Zadanie wykonane!
Zrobię ci kawę za to.
Dziękuję!
Ale od razu mówię, nie pijemy tego sztaba.
Nie, nie, no skreta. Żeby to wypić, trzeba być, uwaga, kretynem! <laughs>
Kiedy to się najlepiej pije? Jak jest gorąco, jesteś na krecie! <laughs> Kola jest taka droga, że trzeba wziąć na nią kredyt!
Ale to nie kretyn.
Kret! Jest. Zo- zobacz.
Ręcznie nie będziemy się bawić.
O! I tak można robić.
Two thousand years later.
O ja! Była czerwona, jest niebieska.
Day two.
Jak jest na filmiku? Na filmiku jest, proszę, proszę bardzo.
Dobrze, nie, nie. To jak ta, robimy tak, jak jest na filmiku.
Pan.
Jest. Dasz radę nalać tak, żeby do środka nie wlać?
A nie no, <laughs> przecież ja tego nie gwarantuję. No dobra, wlewam.
O kurde. Dobra, już idzie puszka do góry.
Bez sensu, głupia puszka.
Patrz, jakie gęste się zrobiło. Podklejmy to delikatnie, o taką.
Patyczki.
No tylko nie dociskaj ich, musisz... To...
Może ja najpierw wleję trochę kreta.
Tak, nalej trochę.
Opada, opada, spoko, spoko, spoko.
Ty, piana wycieka. Chodź, trzeba to zanieść tak, żeby po rękach nam nie pociekło.
I nie dość, że popsujemy pojemnik, to jeszcze talerz popsujemy.
Tak, dobra, zabieramy do timelapsa.
Two hours later.
Sprawdźmy, co się stało z puszkami.
Może przełóżmy to na czysty talerz.
Uwaga, uwaga.
Co?
Kurde, czarna, ale to dalej aluminium.
Chyba za krótko.
Natalia już nam się nie przyda, ale tu jest jeszcze płyn. Czy tutaj próbujemy wyciągnąć?
Tak.
Aluminium.
Chodź, obmyjemy to.
Tu ciągle jest ta reakcja, to...
To trzeba było jeszcze dolać, jeszcze raz wsadzić.
Jak po weekendzie nic się nie stanie, to pomysł nie działa.
Zostawiamy to na dwa dni. Zalewamy to jeszcze raz i zostawiamy i wracamy. Sztabuś! A, idzie, idzie.
Jesus Christ, to wygląda tak paskudnie, że fu.
Sorry. Ło. Ło.
Wygląda, jakby alien się na to zżygał.
Weź tutaj, nagraj tu do góry. Co tu się dzieje? Tutaj wszystko. Fuj. Jest.
Ty. Nie gadaj.
Jest, patrz.
Jest.
Patrz, jest.
Jest!
Je, o! Odpadło dno!
No, ale działa!
Patrz!
Ale ile żeśmy to trzymali?
Działało przez...
trzy cztery dni?
Ty, ale widziałeś, jak odpadło dno? To kola w jednym takim strumieniu wpadła.
Uuu.
Ale jest, jest.
TikTok nie kłamie tym razem.
Tu gdzie było, tu gdzie było.
Nie, no.
Pewnie można to lepiej zrobić, niż my to zrobiliśmy.
No można to pewnie lepiej zrobić, ale my nie chcieliśmy zrobić tego lepiej, my chcieliśmy udowodnić, czy to działa.
Yy, nie róbcie tego w domu, bo my już zrobiliśmy za was. I tyle.
Ale jestem zachwycony, że to działa. Chemia jest nauką, która jednocześnie jest w sobie sama sztuką. Może być. <laughs>
Panie Sebastianie, ostatnio siadły jak złoto kulinarne rzeczy z TikToka. Zresztą odwiedźcie, bo tam były trzy łobabeny. Głównym składnikiem będzie nasza droga i złota Coca-Cola. Oglądaj to. Na razie jest efekt. My będziemy mieli taki sam.
Fajnie, widzę, że po niemiecku, po niemiecku.
Kola, cebulka, ketchup, sól, czosnek, chili, ocet.
Mm, bez podsmażania cebuli? Fajnie.
Redukujesz i jesz.
No ale nie dziwi cię, że on najpierw z cebulką coś nie robi, ten teges? Tak.
Nic mnie nie dziwi, bo mnie już w internecie mogliśmy dać kolkę zero, to było mniej cukru.
Nic nie zdziwi!
zero przecinek trzy coli.
Dalej była cebulka.
Do tego Benito jedna cała cebula pokrojona w kostkę.
Dużo.
pięćdziesiąt mililitrów octu jabłkowego. Do tego pięćdziesiąt mililitrów sosu Worcestershire. Łyżeczka soli.
Jezu, myślałem, że tyle soli chcesz wsypać.
Do tego Czosnku piętnaście gramów, to czyli to opakowanie ma dwadzieścia, no jedną łyżkę. I z tego, co pan pokazywał na filmie, chili, uznajmy, że to jest mała łyżeczka. Na koniec pół litra keczupu.
Ale ta piana się robi tak jak yy, w moim pomyśle z, ze znikaniem puszki.
Może porównamy, czyj lepszy.
<laughs>
Zawołamy Krzysia? Słuchajcie, kochani, nie ma co was trzymać w niecierpliwości. To po prostu będzie się gotowało i wrócimy za pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, a może dziewięć.
Nie, nie, ja wrócę za pięć, sześć, osiem, dziewięć, może dziesięć minut. Ty będziesz tutaj mieszał, żeby się nie spaliło. Na razie.
No dobrze, piętnaście minut później. Jak ktoś lubi mniej gęsty, redukuje mniej. Jak ktoś lubi bardziej lejący się.
To daję mąki.
Nie, mniej gęsty to mniej, bardziej lejący to dłużej. Lub mąki, jak mówisz. Piękny sosik, piękny, w ogóle ma piękny kolor.
Już widzę, do ilu rzeczy można go dodać, kurde. O co, y, testujemy sami, czy wołamy kogoś najpierw, czy...
Chodź, najpierw spróbujemy, żeby wiedzieć, czy gadają głupoty i ich szturchać nogą, jak będą mówić, że coś.
Nie nazwałbym go sosem takim barbecue, tak?
Nie, ale...
Brakuje takiej y, kwasowości,
Ale jest ostry, jest słodki, jest kwaśny.
ale jest pozytywnie ostry. Nie jest ostry, że wykręca ci i zabija smak potrawy.
Tak, nie. Tak.
Pamiętam, mówiłem ci, że bałem się, że ta cebulka nie jest podsmażona, ale właśnie dobrze nie jest podsmażona.
Tak. Jest mnóstwo aromantów. Aromantów.
<laughs> Amantów!
Amantów.
Amantów!
A jeżeli powiedziałeś amanci, to mamy takich dwóch amantów.
Inżynierze Krzysztofie!
<laughs> Krzysztof.
Panie Primoszu! Dałbym mu y, o, osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć.
Tak, dałbym osiem na dziesięć.
Tak, naprawdę.
Czy ja usłyszałem kombinację słów inżynierze Primoszu? <laughs> Łoho!
<laughs> Najlepsi kaskaderzy?
No.
Ale czuć ostrość w powietrzu.
<laughs>
Nie.
Nie, o, ocet czuć w powietrzu.
Ocet, to tak.
Miska smaku.
Weźcie ze zmywarki sobie łyżki.
Znaczy tu jest jedna już przygotowana.
To jeszcze jedną, Krzysiu.
Ja może wezmę taką łyżkę. Jak to jest po inżyniersku, trzeba sobie radzić.
No nie, no tyle to, no dawaj łyżkę, no przecież nie wyczujesz smaku.
Octowy, aż wykrzywia tak papkę.
Nie.
Trzeba dobrze dozować, ale taki chiński, taki coś ala
Hmm? Ale dobre.
No, według TikToka to jest sos barbecue.
bambusa.
O nie!
Jest tak za, dla nas jest za słabo na barbecue, ale to nie zmienia faktu, że bardzo fajny przepis TikToka, moim zdaniem.
Mi się wydaje, że barbecue jest taki palony bardziej, taki...
Ale ci powiem inaczej.
Tak, taki smoker trochę.
Aha.
To jest sos na bazie coli.
To jest, ale...
To jest chiński.
Ale to...
Tak?
Tak, Coca-Coli. Taka, taki napój czarny.
Ta octowość mogła być trochę na niższym poziomie.
Znaczy ja powiem tak.
Ja lubię tą octowość, ale mogłaby być mniej. Tak, mniej octu dajcie.
Dla mnie akceptowalnie na grillu bym na pewno polał.
To teraz wy widzicie przybitki, a my wam mówimy, że naprawdę warto ten sosik zrobić. Polecamy dodać trochę mniej chili, jak ktoś nie lubi tak pikantnego. On nie jest turbo ostry.
I trochę mniej octu jabłkowego.
I trochę mniej octu. I będzie sztos.
Ale y, też pasuje idealnie jako marynata. Uwierzcie mi, ja czuję tutaj dobrą marynatę też.
Nie za dużo składników, ale może być ciężko. Popatrz. Po prostu suche ciasto, kola, wymieszać, żeby było takie gęste jak lawa i do piekarnika na trzydzieści minut na sto osiemdziesiąt stopni.
Jakie słuchajcie? Aha, ten, no dobrze, sorry. Fajnie, że mówisz mi gęste jak lawa. Tu na pewno nie jest trzysta pięćdziesiąt stopni.
A no, ktoś <laughs> nieźle poleciał.
A piekarniki domowe do tylu się nie rozgrzewają.
Oni, oni mają Fahrenheita, więc zakładam, że sto osiemdziesiąt stopni.
Tylko powiem Ci tak, tutaj, żeby coś z tego wyszło, potrzebne są jeszcze do ciasta trzy jaja i olej.
Proszę bardzo. Tak jak na TikToku.
Nie kombinujemy.
Nie możemy.
O kurde, mało ciasta. Z drugiej strony tam nie ma żadnych ilości. Ile on wsypał tego prochu?
Nie, ani ile zalał coli.
No dobra, to zróbmy tak, to dolewaj tyle, żeby było jak lawa.
Nowa kolka.
O kurde.
A few moments later.
Nie, no jest już takie gęste.
Ty, ale my nawet idealnie się zgrywamy, jeżeli chodzi o mieszanie, bo ty zamieszasz w lewo, ja mieszam w prawo.
Dosypałbym trochę tego proszku.
Poważnie?
Będzie gęściejsze. Ten proszek to jest masa, nie ciasto, tak? Więc będzie troszeczkę z masą. Tak, tak.
No dobra.
To jest nasz miks.
Mieszaj.
To jest nasz miks. I okej, i okej, już wystarczy. A jest już takie.
Jeszcze.
No to daj ciut, no. No dobra. Wlewamy.
Ale pachnie czekoladą. W ogóle może odkryliśmy, że trzeba mieszać polewę z ciastem.
Tak jak okaże się, że to jest lepszy sposób na zrobienie brownie niż to, co jest napisane, dopiero będzie hit.
A my nie wiem. dwadzieścia pięć minut.
Według opakowania dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, według TikToka trzydzieści minut, ale nie wiemy, ile gościu tam tego wszystkiego wsypał i wlał.
Ustawiliśmy dwadzieścia minut, a do Was wrócimy za dziesięć sekund. Miał być dziesięć minut, ale w gwoli wyjaśnienia czterdzieści.
czterdzieści minut poszło, ale teraz pytanie, jak myślisz, co się stało?
czterdzieści.
Bo szczerze nie zaglądaliśmy od dwudziestu minut.
Ja stawiam na rozwodniony czekoladowy lava cake. Rozcinamy, a tam coś płynie.
Tadam! Tadadam!
Człowieniu. Ty, nawet wygląda fancy na takim papierze.
Uwaga.
Dawaj, czekaj, przy środek czy co?
Przez środek, przez środek, uwaga.
No. I co? Ło! No chyba dobre.
<laughs> Ja myślę, że to jest...
Babciu, to jest zajebiste!
Ale jest bardziej słodkie niż brownie.
Ty! Bardziej, ale jakie czekoladowe!
Ale skórka jest taka troszkę lepiąca, troszkę chrupiąca.
Wołamy naszych?
No dobra. Uwaga.
Inżynierze Chris!
Brownie?
No. Brownie, ale jakie? Nie wiecie, jak zostało zrobione.
Eee, jak kubku nie.
No. Ale czyste ręce myliśmy.
<laughs> To duży kubek. To jest gotowe ciasto z proszku, zmieszane z kolą i wstawione do piekarnika. Bez jaj, bez jajek, bez oleju. A, a producent twierdzi, że trzeba dodać jajka i olej. Ale że niesamowite. Powiem wam, kola ma w sobie moc. No trzeba przyznać, ma w sobie moc.
I mieszajcie posypkę z ciastem.
Tak, tak, posypkę z ciastem proszę zmieszać.
No jeszcze raz to się powtórzę. Ta czekolada rozsypiła się w środku, jest jeszcze lepsza.
To jest bajer.
Bajer. Benio, ograj to proszę, pięknie dla naszych widzów. Talerzyk potnij, zrób coś z tym. Mua!
Może zaparz kawkę? Nie wiem.
Panie Sebastianie, już to kiedyś robiliśmy, ale trunki były bardziej wystrzałowe.
Co?
Ale nie wiem, czy tańsze, czy droższe. Czyli to. Pyk, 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 tryk.
Nie wyszło.
No.
O! Dobra.
Chodź tu, Benio, na murek. Symulujemy tamto, nie?
Jest kolka.
Czy ty nagrałeś nową chatę Mini Majka, co się przeprowadził? Mini Mike, wpadaj do nas! Doba albo siedem dób w tym domku. Śpimy razem z tobą. Zapraszamy.
Ło, szybko!
O, człowieku!
Nie, no ja chcę! Ja chcę!
Ło! Nie wierzę. No, pokaż to.
Dawaj, Benio! Nie, ja zrobię, ja zrobię, daj, skończę, skończę.
No.
O, wyszło! Po długim czasie, przepraszam, słabo, ale działa.
No. Ty, na imprezie jakbyś tak zrobił. Dobra, dawaj ostatnią.
Weź, profesjonalista teraz, no.
Uwaga.
Musiałeś trenować. Ło!
Ło! I od razu jest szklaneczka, nie?
<laughs> Mamy szkle.
Jaką dajesz ocenę temu lifehackowi? Coli się nie napijemy, mimo że pewnie ciśnienie... Te...
Ale może być za słaby niż yy, w szampanie, nie?
Czyli się nie napijemy.
Nie napijemy się sobie, ja bym nie pił.
Yy, kurtka brudna, ręka lepiąca, spodnie oblane.
Ale ten pierwszy, jak coś od razu trafił, to efekt jest.
Bo jeżeli byśmy na tym skończyli, to by było spoko i tak byśmy jej nie pili.
Jest efekt wow. Ale co następna, to coraz gorzej.
Więc jest spoko.
<laughs>
Minuta i wy już wiecie, nie oglądajcie głupot, bo nie warto, no.
I w obecnych czasach wychodzi bardzo drogo.
Znaczy, żebyście zrozumieli, nas warto. Tych głupot z TikToka nie warto. Dlaczego ty zabrałeś mnie? Człowieku, tak przepiękne drzewo cię skłoniło, jeżeli chodzi o to miejsce?
Samotne drzewo takie stoi sobie tutaj za, za siatką, potrzebuje towarzystwa. E, poza tym chciałbym, żeby było świadkiem czegoś może standardowego, ponieważ wiadomo, jak jest kola, to musi pojawić Mentos, ale będziemy mieli też e, Fairy.
Uuu.
Zobacz tylko, e, o co chodzi. Wlewamy kolę, klasyk, wlewamy trochę Fairy.
Ty, on prawie tam nie ma coli.
Niedużo, niedużo jest. Mentos.
Co?
Też w to nie wierzę, ale jak zadziała, będzie super. Ja myślę, żeby wpakować całą paczkę. Tak. Jak nie wyjdzie, to wpakujemy dwie.
Aha. Nie, to pakujmy dwie.
To jak nie wyjdzie, to wpakujemy trzy. Dobra. To mamy tutaj prawie dwie paczki.
Ja już mam brudną kurtkę po poprzednim, więc mogę wrzucać. Wlewaj.
No dobra. Ja wleję pół butelki. Chociaż może całą wlejemy.
Wlewaj całą.
Całą, całą, dobra.
Zobaczymy, jak będzie wyglądało.
To na spokojnie.
A nie możesz jej przechylić?
A jest przechylona.
<laughs> Ta, racja. Prze...
Powiedz kąt. Jaki chcesz kąt?
dziewięćdziesiąt stopni.
Fairy, fairy lady?
Tyle wystarczy, czy jeszcze coli? Dawaj więcej coli dotąd, żeby wyszła za tej etykiety.
Boję się za mało mentosów.
Dawaj dotąd. Lecisz. Panie, nie bój się pan, wyżej.
Eee. Uwaga, wchodzi Fairy i wchodzisz ty.
Sążnie, dawaj sążnie. Dawaj go tam. Lecisz z nim.
Lecisz teraz z Mentosem!
Dawaj, Benio, nie uciekaj.
Rośnij, proszę. Może za dużo fery było.
Nie, dawaj jeszcze, dawaj Mentosa jeszcze jedną paczkę.
A?
No, nie będzie ekscytacji sztaba.
Jeszcze możemy spróbować jeszcze raz.
Uwaga. Wow! Patrz! O, pa! A zobacz tu teraz. Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. No super. Tak, chodź posprzątamy i pójdźmy. Chodź posprzątamy i pójdźmy. Do śmietnika. Fajne.
To nie może działać, jak na TikToku nie podają, ile czego trzeba wlać. No to na oko.
Zróbcie.
A few moments later.
Stwierdziliśmy, że liga się nie może poddać.
Weźmiemy teraz ten test na butelce.
Zmienimy proporcje.
Trzymaj mentoski. Kola, odlewam połowę.
Stare żule odlewają wódkę zawsze przed wypiciem za kumpli w piachu, a my odlewamy kolkę. No dolewaj.
Ale nie, masz już przygotowane mentoski?
Nie, bo ja ci je podam przecież.
Troszeczkę tylko.
No.
Yy, tu wystarczy.
Poczekaj, potrzymaj. Na razie jeszcze nic nie rób. Trzymaj, bo chcę, chciałbym ci coś powiedzieć, dobrze?
No.
Tylko słuchaj mnie.
Że co?
Że możesz wrzucać. Od razu i dużo, od razu i dużo.
Najgorsze, że... Ło! Równie dobrze mogłoby nie być tego ferii, bo nie ma tego efektu.
Dobra, jednak liga się poddaje. Słuchaj.
Ale powiem tak, to nie liga się poddaje, to tym razem poddał się TikTok, bo to był fejkowy filmik. Dzisiaj TikTok nie był dla nas zbyt łaskawy.
Nie był.
Kilka rzeczy wyszło, ale kilka niestety nie wyszło, szczególnie tych, których najbardziej chcieliśmy, no ale takie jest życie, taki jest TikTok pięćdziesiąt pięć.
Co nie zmienia faktu, że jeżeli choć raz was zaskoczyliśmy, choć raz się uśmiechnęliście, zostawcie nam łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale.
A my idziemy kopać i szukać głębiej.